No cześć, cześć. No i właśnie, słuchajcie, ja czekałem na taki temat. Tu chodzi o zrabowane mienie y, po, przez Polaków Niemcom po drugiej wojnie światowej. No i to jest piękna sprawa, słuchajcie. Dobrze, że ten pan Ruchniewicz tą sprawę poruszył, chociaż niedobrze, że on jest dyrektorem Instytutu pana Pileckiego, bo jednak pan Pilecki, no to słuchajcie, według mnie to jest nasz wielki bohater. I tutaj nie ma co dyskutować. Ja wiem, że tutaj zaraz ci zaraz powiedzą, no ale Pilecki to wiecie co. I ci najwięcej mają do powiedzenia na jego temat, co boją się, a burza jest, to ja nie wyjdę z domu, bo jest burza, burza jest. Rozumiecie, to są, <laughs> to są właśnie nasi bohaterowie i oni najwięcej mają do powiedzenia, że pan Pilecki nie był bohaterem. No ale według mnie był wielkim bohaterem. To, co zrobił, to poczytajcie sobie, bo to niewiarygodna historia w ogóle. Nawet chyba film jest. No ale pan Ruchniewicz, słuchajcie, jest jeszcze większym bohaterem. No! W ogóle pan Ruchniewicz jest, słuchajcie, on w rządzie zajmuje się sprawami współpracy polsko-niemieckimi i on powiedział właśnie, że te wykłady by były bardzo fajne. I ja też tak myślę, no. Ale na wstępie dziękuję, że mnie oglądacie, dajcie łapkę w górę, subka. No i zaczynamy, no. No i słuchajcie, tak, no i dlaczego ja mówię, że to jest fajne? Bo pan Ruchniewicz zdaje sobie sprawę, że my pod, zaraz po drugiej wojnie światowej pojechaliśmy tam masowo i zaczęliśmy im podprowadzać samochody. I to chyba o te samochody chodzi, tak? Bo my nic innego, no chyba, że to te wojsko coś jak tu było i nam, y, nas tutaj, że tak powiem, tłamsiło, paliło, mordowało, to może gubili coś i teraz to, co tam znaleźli, to może to im zwróci, bo ja nie rozumiem, co tu można jeszcze im zwracać. Ale tu raczej chyba chodzi o te samochody. Raczej o te samochody. Pan, Ru- pan Ruchniewicz, <laughs> nazwisko zobowiązuje. Także yy, przejęzyczył się i tu jednak chyba o takie rzeczy chodzi, no bo to jednak Polacy masowo tam jeździli, przywozili sobie. Nawet kiedyś był taki żart, tak, że taki Niemiec z Niemcem rozmawia, jedziesz na wakacje do Polski? Tak, to jedź, bo twój samochód już tam jest, tak? Ale my mamy inne żarty, my mamy inne żarty. Jedziesz na wakacje do Niemiec? No to jedź, bo tam są nasze, yy, że tak powiem, obrazy i dzieła sztuki, także spokojnie, no także my, wiecie, my też się potrafimy odgryźć, no ale śmieszna historia, ale i tragiczna, bo ktoś taki jest dyrektorem Instytutu Pileckiego, gdzie naprawdę, słuchajcie, no, no to jest skandal. W ogóle to jest skandal, że w ogóle dyrektor takiego instytutu mógł, mógł chociaż pomyśleć o czymś takim, że dóbr zrabowanych po drugiej wojnie światowej Niemcom? Jak, jak on sobie to wymyślił? Jak on na to wpadł, ten gościu w ogóle? Jaki to jest, trzeba mieć...
No Ruchniewicz, no. <laughs> Nic dodać, nic ująć. Dobra, słuchajcie, no co tu przedłużać, no. Jest to bardzo kontrowersyjna sprawa. Nie chcę mi się za bardzo rozgadywać na ten temat, bo się boję, że mi kanał zablokują jeszcze <laughs> do sądu mnie podadzą. Wiecie, no nie może, Bóg, honor, ojczyzna, patriotyzm, to jest źle widziane w tym państwie, no. Naprawdę, no. Zobaczymy jutro zaprzysiężenie Karolka Nawrockiego. Zobaczymy, czy zablokują, przeblokują, nie wiem, jakiś zamach stanu. Ciekawy jestem. Aż jestem ciekawy, będę obserwował, patrzył. Także, no, zobaczymy, słuchajcie. Także spokojnego dnia wam życzę. No, obserwować, patrzeć. Cześć.